Siemanczko, z tej strony Mitroks i zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Sniper Elite 5. W poprzednim odcinku udało nam się rozpocząć całą naszą przygodę. Jak to nie mamy misję Wał Atlantycki. Na razie zobaczymy... O, przebieg służby to już jest to wyświetlone, tutaj mamy to. Ja bym zobaczył na początku umiejętności, mamy punkt umiejętności. Można dodać punkt umiejętności, by zdobyć nowe zdolności w kampanii w trybie przetrwania. Dobra, rozumiem. Sprzęt, ciało, o walkę. Ja bym wolał w sprzęcie coś zrobić. Większy udźwig butelek niezbyt. A ja najpierw to muszę. Tak, najpierw to. I potem możemy gdzieś dodatkowe te punkty wydawać. Aktualnie spróbowałbym zniszczyć to umocnienie, bo wydaje mi się, że to jest raczej wymagane już. Wiadomo, maksymalnie po cichu bym spróbował to zrobić. Nie wiem, czy da radę, ale byłoby świetnie. Też nie wiem, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o to umocnienie. Czy wystarczy ładunek wybuchowy podłożyć? Świetnie.
Personne trouvée hébergeant des membres de la résistance terroriste sera abattue. Pour votre sécurité, signalez toute
Ja tego nie widziałem.
de la résistance aux autorités militaires.
O cholera. Chciałem ładunek podłożyć, ale może być.
Nothing else to find.
Długi ląd chyba będzie lepszym wyborem, tak mi się wydaje. No i jak? Wybuchnie? Nie wybuchnie? Sporo czasu nam to dało. Dobra, z 40 sekund?
That bunker's not going to be causing any problems for a while. There's plenty more still standing.
Czyli hełm jednak daje im pewną ochronę. Pewnie zależy od tego, pod jakim kątem padnie strzał. Ale nieźle. A nowy poziom dostaliśmy świetnie. Ja bym zobaczył, co my tutaj mamy. Czy to jest też związane z bunkrem? Bunkier jest wzdłuż brzegu, dobra, czyli to jest to. Butelek mamy chyba pełny zapas. Pewnie tam u góry w kościele to będzie bunkier, tak mi się wydaje.
Each harder for the Nazis to defend. Submachine gun. Short controlled bursts.
Nie, tutaj będzie lepszy ten pistolecik, bo mamy trochę przeciwników.
I better move.
Tutaj też mamy niby ten cel do eliminacji. Ale to nie był ten nasz cel, który trzeba było pozbawić życia, na to wychodzi. A jak to jest w ogóle pokazane? A, że to są te patrole tylko, dobra. To wygląda na jakiś cel do eliminacji jakiegoś kapitana, nie kapitana i tak dalej. No nie! Świetnie. Ale czy ja dam? Nie, nie dam rady tego z tej strony. Też nie.
Stefan Beckendorf, the butcher of the local resistance. You're on my list.
You are on my list, co? Czyli cel do eliminacji.
Target neutralized. So long, Beckendorf. It's one less name on the kill list.
No to jakieś ładunki trzeba podłożyć. O nie. No, postać strasznie szybko biega, mam wrażenie. A tutaj podłóż. Długi też, niech będzie. Znajdź Marcela. Ja, no fajnie to wygląda.
Bunker's out of commission. Should be easier for the Allies to take the town now. Damn Nazi cowards. You were a brave man,
A czy to jest wymagane, że muszę te cele robić, te niebieskie, czy jak to wygląda?
Resistance documents have got to be in here. Charlie said the safe is under the floorboards. Trail stops here. Must have climbed into the attic. Have to find a way up there.
Czyli ten pewnie będzie droga zejścia.
The safe's under the floorboards, just like Charlie said. Now to find Marcel and the key.
Jakby wejść na górę? No ja bym powiedział, że... No tak, coś takiego. Tak? Potem pnączy właśnie. No dość sprytne, muszę przyznać.
Marcel was storing resistance equipment in his attic. This would be a good time to rearm. Sorry, Marcel. Didn't get to you in time. Hope you still got the key to that safe. This SMG could do some damage.
No i świetnie. To tak. Możemy tutaj coś zedytować. Ja bym wolał pozostać na pewno przy tym. Tak, i tutaj bym... Tak, wylot. No tłumik byłby dobrym pomysłem, chociaż to jest taki karabin, że... Niech już będzie to. Kolba ta.
A co mi tutaj zmniejszyło? A, ten rygiel coś. A, szybkostrzelność tylko, dobra. Dobra, to ma większe pieprznięcie i tutaj w lufie coś mamy. Obsługa, szybkostrzelność, zmniejsza odrzut. No może być, no czemu by nie, tak? Siła ognia według mnie się liczy. Najbardziej, przynajmniej póki nie mamy czegoś mocniejszego. Albo jakichś innych statystyk.
The safe, just like Charlie said. Let's see if the key opens it. Still here. Nazis never found it. Good job, Marcel.
Ewakuuj się. Jak daleko?
I'll see this gets to the right people.
Nie, nie tak. Chyba pod kontrolą. To tak, żeby tędy przejść, no to mogę drogą główną i jakąś taką odnogę. Bo tędy trzeba przejść. Tutaj według mnie na pewno nie trzeba patrzeć na mapę, no bo już w poprzednim odcinku zdążyliśmy się przekonać, że to takie proste nie jest, jakby mogło się wydawać. Dziwne, że do tej pory żadnej waluty nie spotkaliśmy, czy na to czy co? Cały sprzęcik mamy za darmo, tak jaki mamy. A rozumiem, że inne broń można odblokować poprzez albo znalezienie, albo nie wiem, podniesienie z przeciwnika, albo znalezienie w skrzyni na przykład. Strzał w oko, świetnie.
Better move it, or I'll be discovered.
Rewolwerowiec. O.
That's all.
Przydałoby się jakieś większe przybliżenie niestety. Albo lepszy celownik, jeżeli by się dało.
No wiadomo, nie jest najgorsze, ale i tak by się przydało coś innego. Takie celowanie z takim niezbyt dobrym celownikiem. Nie za przyjemne niestety.
This must be the farmhouse Charlie told me about. Hope she got here okay.
A tutaj kogoś widziałem.
Lâche ton arme! Carl!
You made it.
We lost the sub. Did you see any survivors?
We lost some good men.
I'm sorry.
Did you get the intel?
This is Marie. She's part of a resistance network that operates further up the coast. If it wasn't for her, I'd be dead already.
Nice to meet you.
Did you get the intel?
Told you. He doesn't do things by halves.
There, you're done. <laughs> I'd say to take it easy for a bit, but...
But you've met me, yeah.
I wondered if I'd run into you. Been in France long?
Almost from the start. Moved around a lot, staying one step ahead of Jerry. More than once, I've thought it would have been good to have you in my network. A native German speaker could have opened many doors. Oh, didn't I tell you? This one was born and raised in Deutschland, at least for a few years.
I chose my side.
You chose well. Right, we need to go. They will be looking for you. This tells us where to go next. That butcher, Moller, has a chateau not far from here.
Look after this one. She reminds me a little of you.
I will. You take care, Charlie.
Mission fulfilled. Atlantic war targets neutralized. Primary exfil compromised. Multiple U.S. Rangers KIA. Lieutenant Sullivan and surviving Rangers regrouping with resistance contact to await extraction. Status of Lieutenant Fairburn and Blue Viper unknown. Bletchley Park have intercepted the following.
Die Widerstandsratten sind geflohen? Ich muss wissen, ob die Operation in Gefahr ist. Wenn die Alliierten Verdacht schöpfen, sind wir erledigt. Ich werde die letzten Vorbereitungen persönlich beaufsichtigen.
No i świetnie, sierżant czwarty albo sierżant 4. Dalej. Wszczęty alarm 1, zwłoki. Bez zabijania, zabicie i niewykrywalność natarcia. Czas misji 42 minuty, nieźle chyba. I misji jest aż 9 w wersji podstawowej i 10 jest na DLC. To tak, wyposażenie kampania, a czy mogę tutaj... Nie, to już... A więcej broni? No, coś takiego. O! No, myślałem, że coś nowego tutaj było, ale... Przeciwpancerne może być. O tak, bo podniosłem taką. Niech będzie. A co mi się tutaj jeszcze świeci? Nie, to już to miałem. Przedmioty. Miejsce pierwsza apteczka, bandaż, granat, mina. Dobra, może być. Umiejętności mam coś, 2 punkty. To bym wydał... Może... Przedmiot w wyposażeniu. I może tutaj to. Teraz mogę zrobić tak. Wyposażenie. Chciałem zobaczyć personalizację postaci. Nie to. Przedmioty. I mam miejsce piąte na chociażby... Nie wiem. Może butelkę? Tak na wszelki wypadek. Dobra, może być. Na miejsce rozpoczęcia polana, czyli ja wystartuję tu i będę musiał wejść do gabinetu Millera. A, ma się dowiedzieć, co tam Niemcy próbują wszcząć. Dobra.
We put a dent in the Atlantic Wall battery, but at a heavy price. And now I'm stuck behind enemy lines. My contacts have identified SS Officer Abelard Moeller as the butcher behind the local atrocities. Moeller has seized Chateau de Berengar and turned it into his personal Nazi stronghold. I'm going to pay him a visit.
Let's get this bastard Moller.
He's not here.
What?
Moller and his entourage are gone. Charlie tells me that in Italy you are known as the Shadow. We need an infiltrator. The intel you recovered, it has confirmed our suspicions. Muller is in charge of some special project, top secret. If there is a lead anywhere, it will be here.
Ah, you must be our infiltrator. They've relaxed security in Möller's absence, but they still have guard posts on all the river crossings. We've scouted the area and made a few notes. Hopefully they're useful.
Appreciated. Thanks for the intel.
Bonne chance.
Chyba to jest, proszę bardzo. Nie zostaje na środku drodzy wieżyczki.
Alors Jean, qu'est-ce que tu as à me dire?
Oj. Patrolują strzeżone przeprawy na przewęży rzeki. Niemcy pilnują pewnie mostu. Kurde, ale... Oj, nie wiedziałem, że tak się da. Myślałem, że to jest tekstura. Ale tak, na to będzie, że mamy trzy drogi. Most, las.
All right. Let's see what these Nazis are up to.
No, mi się coś wydaje, że nasz główny bohater polubiłby się z Blazkowiczem. Czy to jest okrąg ich wykrywania? Dobra. O tak, mamy pokazany cel 333 metry. Świetnie. I tak. Wieżyczki. Patrole. Jakieś bunkry, nie bunkry. Dobra, nie wiem, czy z takiej odległości cokolwiek trafimy. Nie bez jaj! 300 ponad metrów? No nie gadaj. Bez alarmu, mój drogi.
Nie, no powiem, że świetnie. Nie wiem zbytnio na jak duży dystans to by działało tak bez tych przyrządów snajperskich, typu obliczanie tej prędkości wiatru i tak dalej, ale 300 metrów to nie jakoś tak dużo. Normalnie na szkoleniu to się strzela ze 100 metrów i nie ma problemu, więc 300 to chyba też nie powinien być jakiś wyczyn. Oj, już da się przez bariery. Wolałbym uniknąć właśnie alarmu. Kurde bela. Nie, ja coś nie mogę trafić. Tego nie da się zniszczyć, naprawdę? No i to rozumiem. Już chyba wszystkie posiłki poszły. No, tylko że tak samo nasza amunicja. Jeszcze nie. Że trafiłem, to też nieźle. A czy to jest apteczka, czy nie apteczka, czy bandaż? Apteczka, kurde, nie chciałem tego robić. Przecież to najzwyklejszy bandaż by był. Ale tak, obejrzałbym się za amunicją. Granaty to mnie nie interesuje, apteka, świetnie. Czyli tak, amunicję możemy jedynie pozyskiwać z zabitych przeciwników, coś mi się nie wydaje.
This'll come in very useful.
A co to? Zaminuj granat, niech będzie. Czy jakby ktoś chciał wsiąść, no to już nie wyjdzie.
All right, time to find Moller's office. See what I can find about this special project.
Nie wejdziemy, co? A, czy wziąć amunicję po prostu tak można. Fajny pomysł. Czy na zewnątrz, na blisko ktoś by jeszcze był? Wątpię. Biuro Millera pewnie będzie jakoś albo najwyżej, albo tam, gdzie najciężej się dostać. No i teraz nie wiem, czy można tędy jakoś wejść dookoła? Nie, no, czyli tutaj nic nie ma, tak? Nie jest coś.
Offiziere. Hab den ganzen Tag noch keinen gesehen.
Dwóch niby, ale jeszcze tutaj u góry coś mnie wykrywało. Jeszcze ciekawi strzałów jaja. Ciekawe, czy jest za to osiągnięcie jakieś. Chyba powinno, sierżant. Plus punkt umiejętności, zobaczymy. Drzewko. Nie, to aż 2 punkty. No to już poczekamy. No dobrze, powiem, że na razie <laughs> gra wydaje się być naprawdę zajebiście ciekawa. Ja zobaczę, jak to będzie w przyszłych rozdziałach się rozwijał, ale mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Siemka.